Dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się na targach w Warszawie. Z nami jest pan prezes Hubert Grogowski. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezesie, bardzo proszę opowiedzieć nam e, o swojej firmie, skąd przyjechaliście, e, czym się zajmujecie.
E, Dzień dobry jeszcze raz. Jesteśmy firmą produkcyjną, e, firmą, która produkuje głównie dla branży kosmetycznej i farmaceutycznej. Produkujemy linie konfekcjonujące, linie bardzo uniwersalne pod różne kształty opakowań, pod różne zamknięcia, pod różne też e, konsystencje płynów. Tak więc robimy linie głównie do branży, których dotyczą te targi, tak?
Jaki, em, jakie korzyści wynosicie z e, udziału w targach?
No korzyści przede wszystkim takie, że poznajemy nowych klientów, nowe projekty, e, nowe rozwiązania, które klienci też wprowadzają e, u siebie w zakładach i dzięki temu zarówno klienci, jak i my się rozwijamy.
Jakie macie Państwo plany na najbliższe lata? E, Jakie chcecie wprowadzić innowacje, e, coś nowego, jak modernizację, nie wiem, bu- e, budowę, rozbudowę?
Znaczy my jeżeli jak- jako firma widzimy bardzo duży potencjał e, w stosowaniu systemów robotycznych, E, dlatego też nasza firma ma nazwę Robotics, e, ponieważ bardzo wiele systemów e, automatyzacji wprowadzamy oparte o roboty, czy to sześcioosiowe, czy to roboty typu Delta, czy Scara. Są to rozwiązania, dzięki którym e, klienci automatyzują procesy, które zastępują prace ręczne automatami typu właśnie robot.
Jaki wpływ mm, ma obecna sytuacja w kraju e, po kowidzie, e, no i oczywiście wojna e, za naszą wschodnią granicą na, na, na państwa branżę, ogólnie na biznes? Jak, jak pan to widzi?
Jedyną rzeczą, którą jest w tej chwili widoczna, czy to po kowidzie, czy teraz w branży, e, w naszej branży po rozpoczęciu e, wojny, e, to to, że klienci po prostu się no, coraz bardziej automatyzują, tak? Bo e, chcą zastępować y, manualne prace e, automatami, e, ponieważ też brakuje rąk do pracy. Wiele osób, wiadomo, wyjeżdża za granicę e, i dlatego jedyne są takie rzeczy, że my wprowadzamy te automaty zamiast zastępować pracę ludzką e, robotami.
A jak pan prognozuje waszą branżę na e, przyszłe, nie wiem, dwa lata?
Znaczy z tego, co obserwuję, ja jestem w tej branży już ponad e, dwadzieścia lat, no to cały czas e, branża rośnie, cały czas się rozwija, e, cały czas powstają nowe produkty, tak więc e, widzę tendencję wzrostową, z roku na rok kilkuprocentowy wzrost jest.
E, A czy są jakieś, e, nie wiem, trendy e, teraz u Was w Waszej branży?
No tak jak wspominałem przed chwilą, no, głównie stosowania robotów, tak? E, W wielu maszynach stosujemy systemy robotyczne, ponieważ one są bardziej uniwersalne, one nie chorują, nie chodzą na zwolnienia, nie chodzą na urlopy, pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę.
To jeszcze mam jedno pytanie, bardziej takie może e, prywatne. Gdyby pan e, nie był e, prezesem firmy, która się zajmuje em, farmaceutyką, to co pan e, robiłby w życiu?
<laughs> Trudne pytanie.
W biznesie, w biznesie może.
Trudne pytanie. No, tak jak mówiłem, robię to już ponad dwudzie-, dwadzieścia lat, lubię to, co robię i w tym się chcę dalej rozwijać, tak więc, y, nie myślałem o tym, co by innego robić, y, dlatego, e, no, zajmuję się tym, co, co robię na co dzień.
Em, Co było najtrudniejsze e, w pana karierze, w tej, w tym biznesie? E, ja- Jakie największe wyzwanie pan musiał pokonać? E,
Jeżeli chodzi o wyzwania, e, w naszej branży, w naszym, no, w naszym biznesie, no to są ludzie, tak? E, zbudować dobry zespół, dobrych, e, zaawans-, e, dobrych specjalistów. Nasza firma w tej chwili zatrudnia już ponad sześćdziesiąt osób. E, no i to są bardzo fajny, zgrany zespół. Uważam, że firma to ludzie i to było dla nas bardzo istotne. W tej chwili jesteśmy na takim etapie, że ten zespół ludzi mamy już dobry, fajny, zgrany i cały czas się wspólnie rozwijamy.
Dziękuję ślicznie za wywiad. E, Bardzo było mi miło e, z Państwem porozmawiać. Serdecznie życzę dalszych sukcesów e, i mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy. Może, może niekoniecznie na targach, ale może w innym, w innym, e, w- może u Was albo u nas e, w, w studiu. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję ślicznie. Ewa Ponichtera dla First Class of Business T V.